W ostatnich tygodniach MKS Kalisz ogłaszał zarówno nowych zawodników, jak i tych, którzy pozostają w klubie. Jednym właśnie z nowych transferów i można powiedzieć pod względem doświadczenia, osiągnięć, jednym z takich najgłośniejszych w naszym klubie na pewno będzie transfer Mateusza Kusa. Witamy w Kaliszu, Mateusz.
Witam, dzień dobry, witam wszystkich.
Mieliśmy zacząć tutaj rozmowę trochę od innego tematu, rozmawiać bardziej o sezonie, ale wyszła informacja, dokładnie konferencja jeszcze trwa, nie wiem, czy jako zawodnik z Kielc gdzieś tam śledziłeś przed chwilą. No dosyć szokujące informacje wychodzące z Kielc na temat klubu.
Szczerze mówiąc nie śledziłem, chociaż tak, no, klub jest mi bliski mojemu sercu, ale jestem troszeczkę tutaj zaganiany dziećmi w tym momencie i nie śledziłem.
Rozumiem. No, kwestie finansowe gdzieś tam prezes Serwas próbuje dograć sytuację, natomiast już na konferencji powiedział, że sytuacja nie jest tak dobra, jak była jeszcze jakiś czas temu i pewne kroki będą musiały zostać podjęte. Co ty uważasz na ten temat? Chyba trochę szkoda byłoby dla całej polskiej piłki ręcznej.
Oczywiście, no, myślę, że Vive Kielce jest naszą wizytówką w Polsce i za granicą, jest najlepszym klubem i na pewno każde osłabienie, czy to ubytek jakiegoś zawodnika, czy ze sztabu szkoleniowego, to na pewno jest to osłabienie dla całej polskiej piłki ręcznej. No, myślę, że to wszystko jest spowodowane niestety pandemią koronawirusa. Myślę, że wiele klubów odczuło tego skutki. Widocznie może Vive najmocniej i no, takie mogą być konsekwencje. No, mam nadzieję, że jakoś wszystko to się uda dograć. Wiem, że prezes Serwas jest świetnym biznesmenem i robi wszystko, żeby to miało ręce i nogi i trzymam na pewno za nich mocno kciuki.
Tak jak wspomniałeś, na pewno największy wpływ na te wszystkie problemy innych klubów i w ogóle całej gospodarki miała pandemia. Powiedz, jesteś zawodnikiem, który grał w zeszłym sezonie za granicą. Jak to u was wyglądało w ogóle cała sytuacja, jeśli chodzi o sport, ale też życie takie codzienne?
No, jeśli chodzi o sport, chyba wyglądało to troszeczkę inaczej niż w Polsce, bo trenowaliśmy i graliśmy troszeczkę dłużej. Gdy ja już miałem sygnały, że w Polsce zawodnicy mają, że tak powiem, urlopy i liga jest zakończona, my jeszcze graliśmy mecze.
Do chyba końca marca, jeśli dobrze pamiętam. Cały czas graliśmy i trenowaliśmy. I dopiero gdy na Ukrainie zostało wprowadzone takie już mocne obostrzenia, że wszystko zostanie zamknięte, dopiero wtedy zaczęliśmy trenować w domu, ale były to też bardzo intensywne treningi, ponieważ liga nie była zakończona jak w Polsce, tylko była zawieszona i my po prostu żyliśmy w takim zawieszeniu, że nie wiedząc kiedy i czy w ogóle będziemy kontynuować tą ligę, więc musieliśmy być na najwyższych obrotach cały czas, więc naprawdę bardzo solidnie trenowaliśmy i w domu, a później gdy troszeczkę luzowali obostrzenia, to już spotykaliśmy się w takich malutkich grupach na siłowni czy na stadionie, żeby podtrzymywać tą formę. I jeśli dobrze pamiętam, 12 chyba maja wróciliśmy już na halę, zaczęliśmy treningi na hali i do końca maja nic nie było jeszcze wiadome i dopiero z końcówką maja okazało się, że liga jest zakończona i Motor kolejny raz zostaje mistrzem Ukrainy.
W takim razie gratulacje, chociaż to oczywiście lepiej by było wywalczyć na parkiecie.
Dziękuję.
Kwestie pandemii, natomiast twoje sezony w Zaporożu, opowiedz trochę o grze w ogóle w zagranicznej lidze. Czy widzisz jakieś różnice w porównaniu do Polski? Jak to wyglądało?
To znaczy, to był moja pierwsza przygoda zagraniczna, mój pierwszy klub zagraniczny. Wybrałem Zaporoże dlatego, że reprezentowali swoje barwy w Lidze Mistrzów przede wszystkim. Liga ukraińska jest niestety na bardzo słabym poziomie i Motor Zaporoże dominuje tam od wielu lat. Kilka lat temu mieli silnego przeciwnika ZTR Zaporoże, ale w tym sezonie, jak i w sezon wcześniej już to nie był ten sam ZTR. W tym roku nawet zbankrutowali i upadli całkowicie, więc Motor Zaporoże dominuje. Liga jest półamatorska, bardzo, bardzo, bardzo słaba niestety. A Motor jest to właśnie klub, który przede wszystkim skupia się i jest budowany tylko dlatego, żeby grać w Lidze Mistrzów, a w tym roku nawet jeszcze graliśmy w Secha Lidze, zadebiutowaliśmy w Secha Lidze.
Mhm. Tutaj kwestia motoru, natomiast opowiedz trochę o sobie, swoich zadaniach na boisku. Jesteś obrotowym, ale słyniesz, można tak powiedzieć, z gry obronnej. Czym charakteryzuje się dobry obrońca w piłce ręcznej?
Czym charakteryzuje się dobry obrońca? Myślę, że musi dużo przewidywać, co przeciwnik chce zrobić. To taka zabawa w kotka i myszkę, troszeczkę musi przeczytać właśnie jego zamiary i najlepiej, żeby go było krok przed nim, a nie krok za nim. No, Każdy, myślę, dobry obrońca cały czas się uczy. Ja też cały czas się uczę i myślę, że wielu dobrych obrońców z biegiem lat dochodzi do tego najwyższego poziomu, więc myślę, że dla mnie też jeszcze mam kilka lat, żeby cały czas grać i się doskonalić. Ale tak jak mówisz, jestem również obrotowym. Znaczy bardziej zaczynałem jako obrotowy i cały czas mam nadzieję, że jeszcze w ataku też mogę pokazać kilka rzeczy.
Mhm. Jeśli chodzi o obronę, mówi się, że nie tylko nawet w piłce ręcznej, ale też w innych dyscyplinach, że te elementy obronne często są niedoceniane, że ci zawodnicy, mówi się, że wykonują czarną robotę, są niedoceniani i tak dalej. Czy ty to tak odbierasz, czy jednak nie przejmujesz się takimi opiniami w ogóle?
Szczerze mówiąc, nie przejmuję się tym. Ja robię swoje i robię to dlatego, bo bardzo to lubię. Uwielbiam grać w obronie i nie jest to tylko dlatego, że stoję tam za karę, bo ktoś mnie postawił, ty będziesz grał w obronie, tylko jakbym miał wybierać, mógłbym grać tylko w obronie, chociaż lubię, tak jak powiedziałeś, grać w ataku i zdobywać bramki, ale dla mnie ważne jest też to, żeby bronić tej bramki i wielu też mówi, i to myślę, że bardziej ekspertów, że obrona jest bardzo ważna i to obroną zdobywa się mistrzostwa, a atakiem wygrywa mecze.
Mhm. Tutaj w pierwszych jakby pytaniach opowiedziałeś trochę o poprzednim zespole, o Zaporożu, o sobie jako zawodniku. Powiedz, skąd decyzja o wybraniu oferty akurat MKS-u Kalisz?
To znaczy
Czym się kierowałeś może?
kierowałem się na pewno powrotem do Polski. Zdecydowałem z moją żoną, że raczej obierzemy kierunek właśnie Polskę. Myślałem o zostaniu w Zaporożu na początku troszeczkę, ale później skłanialiśmy się bardziej już właśnie ku powrotowi do Polski, a już cała ta pandemia i sytuacja z koronawirusem, gdy jeszcze to mnie dopadło, że tak powiem, za granicą, nie mogłem wrócić do Polski, z dala od rodziny, byłem tylko z żoną i z dziećmi, a nie mogłem wrócić do moich rodziców czy do dziadków. To mnie uświetniło w przekonaniu, że chyba najlepiej nam wszystkim będzie w Polsce, a Kalisz po prostu od zawsze mi się podobała drużyna z Kalisza, miasto mi się podobało i była to najlepsza oferta, jaką otrzymałem z Polski, chociaż i z Polski, i z zagranicy miałem kilka ofert.
Mhm. Tutaj w przyszłym sezonie zespół poprowadzi trener Tomasz Strząbała i kiedy rozmawiamy z zawodnikami, wszyscy oczywiście mają wielki szacunek do trenera, natomiast mówią, że zobaczymy, jak to będzie, jeśli chodzi o treningi, tak, nie wypowiadają się, bo jeszcze z trenerem nie pracowali, natomiast ty już znasz, wydaje mi się, dość dobrze trenera z czasów kieleckich. Opowiedz trochę kibicom o trenerze.
No tak, no myślę, że trener Strząbała jest znanym trenerem, myślę, że nikomu nie trzeba go przedstawiać. Jest to znane nazwisko. Ja go znam z Kielc, chociaż tak naprawdę jestem ciekawy tej naszej współpracy na linii jako pierwszy trener-zawodnik, bo wcześniej współpracowałem z nim, gdy był drugim trenerem. Bardzo dobrze wspominam tą współpracę. Trener Strząbała bardzo, bardzo mi pomagał przez te moje 3 lata w Kielcach. Umie dać taką celną radę i bardzo cenną radę i zauważa, jak gdy był drugim trenerem, zauważał bardzo dużo takich malutkich niuansów, które mi podpowiadał i które zawsze, zawsze bardzo, bardzo ceniłem. Ale tak jak mówię, jestem ciekaw jego współpracy z nim, gdy będzie pierwszym trenerem. Na pewno jest trenerem wymagającym, ale mi to nie przeszkadza.
Mhm. A czyli osoba trenera była jakimś elementem, który może cię przyciągnął do tej oferty z Kalisza, czy jednak przeważyły inne sprawy?
Tak. Na pewno trener Strząbała jako pierwszy się do mnie odezwał w sprawie transferu do Kalisza i na pewno był tym magnesem, który pomógł mi w podjęciu tej decyzji.
Mhm. Jednym ze wspomnień, na pewno myślę, że to potwierdzisz, związanych z Kielcami, z trenerem Strząbałą, to jest zwycięstwo w Lidze Mistrzów. Opowiedz trochę o emocjach, które się wiązały z tym wielkim sukcesem.
No, ostatnio widziałem, że chyba już minęły 4 lata od tego momentu, już troszeczkę czasu upłynęło. Zobaczyłem właśnie gdzieś jakieś takie przypominające zdjęcia z tych czasów i no, faktycznie troszeczkę wspomnień wróciło. Był to no, coś na pewno niezapomnianego, niesamowitego. Mój największy sukces w życiu, jak i myślę polskiej piłki ręcznej, klubowej. Na pewno wielka radość, choć jak większość kibiców pewnie pamięta, ten ostatni mecz, ten finał był bardzo zacięty, był to roller coaster, bo przegrywaliśmy 9, a potrafiliśmy wygrać, najpierw jeszcze zremisować, doprowadzić do dogrywki, do karnych, więc naprawdę no, była tam cała ta esencja i to, co jest najpiękniejsze na pewno w piłce ręcznej.
Mhm. Kiedy ostatnio rozmawialiśmy z Maciejem Pilitowskim o Mistrzostwach Europy, to on wspomniał, że z jego obserwacji wynika, że taką cechą wyróżniającą zawodników z poziomu właśnie czołówki europejskiej w porównaniu do zawodników ligowych, z Superligi na przykład, jest zdolność do podejmowania decyzji w bardzo krótkim czasie. Czy ty to potwierdzisz i ewentualnie masz jakieś swoje spostrzeżenia co do czołowych zawodników?
No myślę, że to bardzo celna uwaga, bo jeśli chodzi o warunki fizyczne, zawodnicy nie odbiegają raczej od czołówki światowej, na przykład w polskiej lidze, ale tak, podejmowanie decyzji w ułamku sekund i do tego trafnych decyzji, to na pewno już wyróżnia zawodników klasy światowej.
Mhm. Powiedziałeś, że zwycięstwo w Lidze Mistrzów to twój największy sukces. Rozmawialiśmy też o Macieju, który brał udział w Mistrzostwach Europy, natomiast kolejny z twoich, myślę, bardzo miłych wspomnień to Igrzyska Olimpijskie w 2016 roku. Tam mało zabrakło do medalu, natomiast chyba był to dobry turniej dla reprezentacji. Co uważasz?
No tak, no jadąc na igrzyska każdy się na pewno cieszy z tego, że się udało, że jest na Igrzyskach Olimpijskich, to jest na pewno zwieńczenie kariery i każdy sportowiec, niezależnie jakiej dyscypliny występuje, marzy o czymś takim, ale gdy już tam się jest, no to już cichutko na pewno po cichu marzy się o tym medalu i my wszyscy też o tym bardzo, bardzo marzyliśmy, byliśmy naprawdę blisko, byliśmy blisko historycznego sukcesu, no ale niestety nie udało się, więc jest to taki, ma to słodko-gorzki smak niestety, te wspomnienia.
Mhm. Wiele osób, kibiców wspomina, że to był taki, można powiedzieć, jeden z ostatnich turniejów, gdzie polska reprezentacja zawalczyła o czołowe miejsca. Czy śledzisz teraz tą pod jakby uwagą trenera Rombla prowadzoną, nowi zawodnicy, trochę młodych, trochę takich bardziej doświadczonych, natomiast jest przebudowa w polskiej reprezentacji. Czy śledzisz to i jakie masz zdanie na ten temat?
Nie chciałbym powiedzieć, że jestem mega ekspertem i śledzę to bardzo dokładnie, bo nie mam za bardzo na to czasu, mówiąc szczerze, ale znam trenera Rombla, współpracowaliśmy razem w Motorze Zaporoże, wiem jakim jest trenerem i myślę, że wiem, co próbuje zrobić w tej reprezentacji, że po prostu stara się ją przygotowywać, stawia na młodych zawodników, jest kilku starszych wyjadaczy, od których na pewno oni będą brali przykład i po prostu buduje kolejną generację i reprezentację na lata, pewnie na mistrzostwa, które odbędą się w Polsce i myślę, że musi być oceniany nie po pojedynczych meczach, czy tylko po tym, jaki progres robią zawodnicy i po latach jaki osiągną sukces, chociaż wiem, że to ciężkie, bo trenera ludzie oceniają po zwycięstwach.
Mhm.
Jeśli chodzi o przyszły sezon i najbliższe lata, stawiasz przed sobą jakieś cele, masz jakieś założenia na ten sezon?
Moim założeniem jest wygrać kolejny mecz po prostu. Do każdego meczu wychodzić, jakby to był mecz o mistrzostwo i go wygrać. Na pewno kolejny sezon będzie jak i dla mnie, jak myślę dla całego Kalisza, nowy i ciężki. Po pierwsze przez pandemię, nie wiadomo, nikt nie wie, jak to będzie wyglądać, czy będą kibice, czy w jakiej formule to będzie rozgrywane. Dla mnie, bo jest to powrót po 2 latach do Superligi i myślę, że dla całej drużyny może być to troszeczkę inny, bo jest troszeczkę przebudowa, jest nowy trener, jest kilku na pewno nowych zawodników, więc na pewno musimy troszeczkę się zgrać, poznać nową taktykę, myśl szkoleniową, więc na pewno będzie ciekawie.
Mhm. Na koniec zawsze zawodników, z którymi rozmawiamy, pytamy o wyróżnienie zawodnika na poziomie superligowym, ale oczywiście nie występowałeś w Superlidze, więc może być ci ciężko, więc gdybyś mógł wyróżnić jednego zawodnika ze swojej pozycji, przeciwko któremu występowałeś w tym sezonie, którego jakby doceniasz, lubisz oglądać, gdzieś tam próbujesz podpatrywać, po prostu twój ulubiony zawodnik, z którym rywalizowałeś w tym sezonie na twojej pozycji.
No myślę, że połączę tutaj i przy zawodnikach, z którym występowałem, ale ten zawodnik również występuje w Superlidze, ponieważ gra w Kielcach i zawsze mi się podobał styl i gra obronna Mariusza Jurkiewicza, z którym miałem przyjemność grać. Był to jego ostatni sezon w Kielcach w tym roku. Niestety przez kontuzję był troszeczkę trapiony, ale bardzo mi się podoba, jak myśli na boisku, w obronie i jak właśnie to, co mówiłem, bardzo jest ważne, przewiduje zachowania i ruchy napastnika.
Mhm. Dziękuję bardzo za rozmowę. Myślę, że już niedługo razem z kibicami i z tobą również i z zespołem będziemy się mogli spotkać już na meczach MKS-u w Superlidze.
Również dziękuję.
Dzięki.